Dzień dobry, Ewa Dębska, Uniwersytet Otwarty w Uniwersytecie Śląskim. Jak rozpocząć pracę z założonym zespołem? Mamy tutaj już założony zespół, studenci są dołączeni lub dołączyli sami za pomocą linka lub wygenerowanego przez Państwa i przesłanego mailem kodu. Jak teraz zarządzać takim zespołem? Omówimy sobie po kolei tutaj te funkcjonalności, które znajdują się u góry strony. Teraz omówimy ogłoszenia, pliki i notes zajęć. W ogłoszeniach jest to tak jakby po prostu czat, który funkcjonuje pomiędzy studentami, całą grupą, a Państwem jako prowadzącymi. W czym czacie cokolwiek zostanie napisane, to wszyscy będą to widzieli. Możemy tutaj również wywołać konkretną osobę, jeżeli chcemy do niej skierować jakiś komunikat. Możemy dołączyć również załączniki, możemy również w tym oknie rozpocząć wideokonferencję, ale o wideokonferencjach powiemy sobie w odrębnym tutorialu. Pliki. W plikach mogą Państwo przekazywać swoje materiały z zajęć. Ten folder materiały zajęć jest tak jakby domyślnie stworzony i w ramach tego materiału mogą Państwo przesyłać pliki albo tworzyć nowe. Nowy. Możemy stworzyć folder, właśnie dodatkowe pliki edytować bezpośrednio w aplikacji Teams. Tam można właśnie po stworzeniu folderu przesłać swoje materiały. Na przykład niech to będzie prezentacja. I prześlijmy tutaj pliki, przekaż. Możemy oczywiście dodać kilka plików naraz. Moje prezentacje są akurat zrobione do, do P D F-a i mamy tutaj te pliki już zrobione. Tutaj możemy zamieszczać pliki w dowolnym formacie. Może by to być właśnie prezentacja PowerPoint, mogą to być pliki tekstowe, pliki Excela, pliki dźwiękowe albo wideo. Te pliki po, po, po umieszczeniu tutaj w materiałach zajęć są widoczne dla całego zespołu dodanego do danej grupy. Kolejną zakładką jest notes zajęć. Notes zajęć współpracuje z aplikacją Microsoftu OneNote. Mają Państwo tutaj takie początkowe informacje.
W zakładce Witam mamy tutaj krótką informację. Notesy uczniów, czyli te imienne, które tutaj Państwo widać, to obszar prywatny, który widzi tylko student i Państwo. Inni studenci jakby nie mogą zaglądać sobie w notesy. Kolejny biblioteka zawartości, czyli to jest tutaj, umieszczają Państwo materiały, które nie są do edycji dla studentów, mają oni natomiast do nich wgląd. I obszar współpracy, tutaj może pisać każdy, tutaj możemy pracować wspólnie nad projektami, na przykład trzy, cztero osobowymi. I tak to właśnie funkcjonuje. Co jeszcze możemy z tym zrobić? Jak Państwo widzą, tutaj ten edytor wygląda jak taki uproszczony edytor programu Word, więc możemy tutaj też rysować, wstawiać różne rzeczy, edytować w prosty sposób tekst. Możemy również wykorzystać dyktafon, jeżeli mają Państwo takie warunki techniczne, można tekst po prostu dyktować studentom i później zedytować, skorygować, ale jakby główna baza będzie nagrana i będzie tutaj poprzez dyktowanie głosowe po prostu zamieniona na formę pisemną jako notatka.